Nie wiem, jak to możliwe, ale właśnie minął pięćdziesiąty dzień wyzwania Glow Up Run. Zostało piętnaście dni do końca. I myślę, że to właśnie te dni będą dla mnie najbardziej intensywne, bo to też piętnaście dni do świąt, co oznacza, że muszę przygotować wszystkie prezenty, spakować się, bo lecę do Polski. Chciałabym jeszcze udekorować nasze mieszkanie. Dalej nagrywam vlogmasy. No i przede wszystkim chcę jak najbardziej docisnąć końcówkę wyzwania i dać z siebie wszystko. Nie zaczęłam tego tygodnia najlepiej, bo znowu zaspałam i nie poszłam na spacer. I też jakoś mało dla was nagrałam przez cały dzień. Wydaje mi się, że to taki efekt po podróży. Trochę taki kac, trochę powrót do rzeczywistości, ale dzisiaj już jest lepiej. No i też nadrobiłam kroki po pracy, bo pojechaliśmy z Travisem do galerii w poszukiwaniu prezentów na święta. I słuchajcie, zajęło nam to prawie cztery godziny. I ja i Travis mamy duże rodziny i każdy każdemu robi prezent, więc trochę tego jest. Chyba byliśmy w każdym sklepie, ale dobra wiadomość jest taka, że już mamy prawie wszystkie prezenty. Ale spokojnie, o sobie też pamiętałam i sobie też coś kupiłam. Powiem wam, że wyjście do galerii przed świętami nie jest dla słabych. Ja już naprawdę dostawałam oczopląsu, byłam przebodźcowana i chciałam stamtąd wyjść jak najszybciej, ale też byliśmy bardzo głodni, więc od razu zjedliśmy na miejscu kebaba i od razu poczułam się lepiej. Zjedliśmy i pojechaliśmy do domu. I gdy siedzieliśmy w samochodzie, sprawdziłam swój telefon i zauważyłam, że mam już tysiąc subskrypcji na moim kanale. Naprawdę się ucieszyłam i zrobiło mi to dzień. Bardzo wam dziękuję, że tu ze mną jesteście i naprawdę doceniam każdy komentarz i postaram się wam jakoś odwdzięczyć. Buziaki, pa!